Cześć, na dzisiaj przygotowałam dla Was filmik, w którym pokażę Wam, jak podkreślić dolną powiekę, aby powiększyć oko, aby stworzyć efekt bardziej kociego oka. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak właśnie podkreślać tą dolną powiekę, to zapraszam do oglądania. Jak widzicie, makijaż twarzy mam już gotowy. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać taką kreskę eyelinerem, wykonywałam już ją w filmiku pod tytułem Jak wykonać idealną kreskę eyelinerem, który już jest na tym kanale, na kanale MakeupTV. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, to zachęcam Was serdecznie. Linka znajdziecie w opisie pod spodem. Zapraszam do oglądania. A teraz mogę przejść do dolnej powieki, bo jak widzicie, jest ona czysta, nic na niej nie ma i możemy ją podkreślić. Jak podkreślić ładnie dolną powiekę, aby nie zmniejszyć oka i aby ładnie podkreślić tęczówkę? Możecie się sugerować kołem kolorów. Już Wam zaprezentuję. Koło kolorów. Przepraszam, że w takiej formie technicznej, graficznej. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ono wygląda, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę koło kolorów i od razu Wam się wyświetli. Nie ma problemu ze znalezieniem. Ja nie mam takiej wydrukowanej, więc prezentuję Wam tutaj. Jeżeli chcecie podkreślić kolor swojego oka, musicie tak jakby pogłębić tą tęczówkę, pogłębić ten swój kolor. Musicie zadziałać na zasadzie kontrastu. Czyli moja tęczówka obecnie, bo wiecie, że moja tęczówka się zmienia często, jest tutaj w tych kolorach, tak? Czyli niebieskości bardziej przechodzące na, powiedzmy, zieleń delikatnie. Więc, żeby podkreślić moją tęczówkę, muszę użyć kontrastu, czyli koloru, który znajduje się naprzeciwko. Jest to pomarańczowy, bardzo taki ciepły odcień, odcień złota. Jeżeli macie zieloną tęczówkę, wtedy no niekoniecznie czerwony, ale na przykład miedziany, przepięknie będzie wyglądać. Taka jaśniejsza zielona to już fiolety, przecudnie podkreślicie swoją tęczówkę, no i tak dalej. Możecie również podkreślić swoje oko, używając koloru, który jest obok. Natomiast nie pochodnych swojego koloru. Jeżeli pod tęczówkę, czy na swoją powiekę nawet górną, dacie kolor, który znajduje się tutaj, czyli jest pochodnym, bardzo zbliżonym kolorem do Waszej tęczówki, to wtedy ta tęczówka nie jest taka widoczna, ona staje się taka wręcz wyblakła, przeźroczysta. W ten sposób nie podkreślicie swojego koloru, tylko i wyłącznie musicie zestawić ze sobą obok różne kolory, żeby ten efekt osiągnąć. Dlatego dzisiaj zrobię taki delikatny, złocisty makijaż na dolnej powiece. Pokażę Wam również, jak podkreślić oko, żeby je wyciągnąć bardziej do góry.
dolną powiekę lub żeby właśnie zrobić efekt takiego baby doll, tak zwany, czyli dużych oczu. I jak nie pomniejszyć? Pomniejszycie przede wszystkim oko, jeżeli zrobicie czarną linię wodną i czarną linię na dolnej powiece, czyli po prostu zamkniecie sobie oko i ono będzie wydawać się dużo mniejsze. Jeżeli chcecie je otworzyć, wtedy stawiacie na taką jasną linię wodną, używając jasnego kajala, czyli takiej kredki cielistej lub białej, w zależności od tego, jak wygląda Wasza cera. Proponuję bardziej te cieliste, bardziej naturalny odcień, wtedy ładniej oko wygląda, bardziej świeżo i bardziej takie jest oko wypoczęte. Łapię za kredkę. Jeżeli chcecie użyć czarnej lub jakiś nawet jaśniejszy kolor, to jest dozwolone. Pokażę Wam po prostu, gdzie nałożyć tą kredkę czy dany odcień, aby wyciągnąć oko bardziej w kształt kociego oka. Kredka jest to kredka Glimmer Stick w odcieniu Cosmic Brown. Podkreślam tylko zewnętrzny kącik. Pod linią rzęs schodzę w dół. Podkreślam mniej więcej 1/3 oka. Możecie sobie podzielić Wasze oko na trzy części. Podkreśliłam tą 1/3, schodząc w dół. Następnie gruntuję tą kreskę, nakładając na nią cień. Cień z paletki poczwórnych cieni Metal Eyes numer 3. I teraz czas na kontrast, czyli na ten złocisty odcień. Numer 2 z tej samej paletki, czyli Metal Eyes, nakładam pod samą tęczówkę. Jest to kolejna część naszego oka. Wyznaczyłyśmy sobie tą 1/3. Teraz środkowa część. Łączycie te dwa odcienie ze sobą. Bardzo proste rozwiązanie. Jeżeli bardzo chcecie, możecie na tą ostatnią już część, czyli wewnętrzny kącik, kolejną 1/3, podkreślić jakimś jeszcze jaśniejszym cieniem. Dzięki temu oko będzie bardzo takie wypoczęte, taki naturalny błysk. Dodamy właśnie takiego błysku do makijażu. Tutaj mogę jedynie za pomocą cienia numer 1 delikatnie rozświetlić sam wewnętrzny kącik na dolnej powiece. I makijaż dolnej powieki jest gotowy. Jak widzicie, to wcale nie jest takie trudne. Wystarczy podkreślić tylko te zewnętrzne kąciki, aby uzyskać efekt bardziej kociego oka. Jeżeli chcecie stworzyć efekt baby doll, powinniście troszkę tym cieniem zejść pod tęczówkę, natomiast zejść, oszukać i zejść jeszcze niżej, nie przy samej linii rzęs, tylko troszeczkę niżej. Wtedy otworzycie bardzo oko i stworzycie taki efekt właśnie Baby doll. Ale w tym miejscu nie powinny być przyciemnione, tak? Czyli pod samymi rzęsami, tylko odrobinę niżej. Tak samo możecie zadziałać za pomocą tuszu do rzęs i wytuszować tylko te rzęsy, które są pod tęczówką, bardzo delikatnie. Wtedy te będą jaśniejsze w kąciku zewnętrznym i wewnętrznym, a te rzęsy spowodują otwarcie oka. Jest to kolejny taki delikatny trik na dolną powiekę, aby powiększyć oko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i jest dla Was pomocny. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę. Dajcie znać również w komentarzach poniżej, jakiego koloru Wy używacie, aby podkreślić swoją tęczówkę i czy podkreślacie sobie dolną powiekę, bo wiem, że rzadko która kobieta decyduje się właśnie na podkreślenie dolnej powieki, żeby nie obciążyć oka, żeby nie wyglądało jak tak zwane podbite. Więc czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie. Zapraszam Was jeszcze do obserwowania kanału, do subskrybowania, ponieważ codziennie pojawiają się nowe filmiki. A ja już się z Wami żegnam. Cześć!